Zawsze trzymam kulkę folii aluminiowej przy zlewie. Dzięki niej nie muszę wzywać hydraulika. Kiedy zostaje ci trochę folii aluminiowej, nie wyrzucaj jej do śmieci. Zgnieć ją w kulkę i połóż przy zlewie. Jeżeli masz więcej zużytej folii, ale nie brudnej, przypomnę tylko najpierw o triku, o którym już wspominałam w jednym filmiku. Możesz wrzucić taką kulkę do zmywarki. Folia aluminiowa wchodzi w reakcję z detergentami użytymi w kapsułce do zmywarki. Zachodzi proces utleniania, wskutek którego kieliszki, szklanki i sztućce są błyszczące. Nie ma na nich matowego nalotu. Ale dzisiaj powiem Ci o innym triku z folią aluminiową. Wyjmij sitko ze zlewu. Weź kawałek folii aluminiowej i wyłóż ją na jego dnie. Dokładnie w odpływie. Powstanie dołek w folii. Zrób to zaraz po obiedzie. Niezależnie od tego, na jakim tłuszczu smażysz, wypróbuj ten sposób. Do dołka z folii wlej resztki tłuszczu z obiadu i odkręć zimną wodę. Woda ma spływać pod folią. Nie ma lecieć na tłuszcz. Dzięki temu tłuszcz szybciej ostygnie. Po chwili możesz wyjąć z folii twardy kawałek tłuszczu. Jeżeli to resztki masła roślinnego lub oleju kokosowego, wyrzuć je do kosza na odpadki bio. Jeżeli smażyłeś na maśle klarowanym lub smalcu, tłuszcz wyrzuć do odpadków zmieszanych. Folię aluminiową wyrzuć do śmieci na plastiki i metale.